Odkąd pamiętam, zawsze chciałem wygrywać. I w sumie wygrywanie przyszło. Ale jeszcze mi czegoś brakowało. Pamiętam osiemnastkę Michała. Dużo nowych osób, a ja zamiast się z nimi bawić, uciekłem na górę i zacząłem czytać książkę. Nie czułem się wtedy komfortowo wśród obcych. Niby zawsze byłem lubiany, bo byłem dla ludzi miły, ale coś mi w tym nie grało. Dobrze, że wszedłem wtedy na wagę na tej domówce. Do tamtego momentu nie zdawałem sobie sprawy, że się tak zapuściłem. <laughs> Zobaczyłem liczbę 105. Przeraziło mnie to. I potem kilka występów na dużej scenie i zaczęło się. Gdziekolwiek nie spojrzałem, to widziałem komentarze, jak mnie wyzywają od grubasów. To wejście na wagę było punktem kulminacyjnym w moim życiu. Od tamtego momentu coś się zmieniło. Zacząłem czytać o odżywianiu, o siłowni, zacząłem trenować, nawet biegać. No i wtedy jakoś to poszło. Dzisiaj jest totalnie inaczej. Na każdej domówce praktycznie jestem duszą towarzystwa, a jak są jakieś nowe osoby, to bez problemu nawiązuję z nimi kontakt. Nie boję się wygłupiać czy rzucić żartem, a jak zobaczę jakąś fajną dziewczynę, to podejdę do niej i zapytam o numer. Dalej jestem lubiany, ale czuć różnicę. Wydaje mi się, że to może być kwestia wyglądu, ale jednak też pewności siebie. To musi być to, ta pewność siebie. Teraz jestem proaktywny. W życiu, w grze, no i w drużynie. Samo doświadczenie nie zrobiłoby ze mnie dobrego kapitana, gdybym się wtedy nie wziął za siebie. Teraz mogę wygrywać, czując się dobrze z samym sobą.